Siemanko widzowie, witam was dzisiaj na Wieś SMP. W dzisiejszym odcinku wybudujemy wielkiego orzechowca. Więc teraz polecimy pozbierać trochę materiałów. Potrzebować na pewno kilka rodzajów drewna. Chciałbyś dołączyć do naszego projektu? Napisz komentarz, a ja do ciebie się odezwę. Aktualnie jestem sam na serwerze, ale czasami jest po kilka osób. Polecamy również z aktualizacjami na nasz serwer i eventami. Więc ja już pozbierałem materiały, drewno i liście, więc budujemy. To jakieś fajne miejsce. Może tutaj. Ach, creepery palą. Więc budujmy. Zrobimy proste drzewo z tych kilku rodzajów. Z tropikalnego, dębowego i sosnowego, i sosnowego, świerkowego drewna. Trochę takiego, trochę takiego na zmianę. Powinno w miarę ładnie wyjść. W miarę duże. Tutaj dam wam tylko kilka poziomów, jak buduję, a resztę w międzyczasie wybuduję i pokażę wam efekt końcowy. Na pewno mi nie starczy tych materiałów, jeszcze będę musiał ich tu zbierać, ale to na spokojnie. Jeszcze będę potrzebował zielony cement na orzechy włoskie, które będą na nim rosły. A może coś jeszcze na nim zrobię, ale to zobaczymy.
A więc tak to wyszło. Budowaliśmy całe liście, dodaliśmy orzechy, dodaliśmy woskiem. Trochę zeszło, nie wiem, z pół godziny dobre. Nie jest jakieś wielkie, ale mi się podoba. Jest użyte te kilka rodzajów drewna. W miarę to się komponuje ze sobą. Najwięcej chyba tropikalnego zeszło. Można się w komentarzach ocenić. Na pewno w najbliższym czasie pojawi się coraz więcej materiałów z SMP. Mam nadzieję, że również z innymi graczami na SMP. A wy możecie w komentarzach dać mi pomysły na następne filmy.